Ryszard Maj, Kolej od Kuchni, zapraszam. Przeszkoda na samoczynnej blokadzie liniowej. Proszę Państwa, nie będę tu omawiał, jaki pociąg prowadziłem, na jakiej linii, bo to jest nieistotne, ale jest istotna ta właśnie sprawa, która się naprawdę wydarzyła w mojej historii pracy na kolei. Wyjeżdżam ze stacji, semafor oczywiście jest z sygnałem S dwa, jazda z największą dozwoloną prędkością. Ja poruszam się po S B L C, prowadzę pociąg. Wiadomo, jak był wyjazd na S dwa, to następny semafor mam wolny, ale zbliżając się do tego semafora, światło zmienia się na S jeden stój. Natychmiast przystąpiłem do reakcji, czyli ograniczyłem prędkość od tego semafora do dwudziestu na godzinę. No, to było w ostatniej chwili, mogłem tylko to zrobić, albo zatrzymać, albo ograniczyć do dwudziestu na godzinę. Obecnie, przypominam, jest czterdzieści na godzinę. I z tą prędkością jechałem do następnego semafora. Topografia podobna jak na załączonym obrazie. Jest łuk, las. Wjeżdżając już do lasu, widzę, że na obydwu tokach szyn leży blacha. Dosyć gruba, około półtora centymetra. Zgłosiłem kierownikowi, przyszedł z konduktorami i w czwórkę zdjęliśmy z toku szyn. Oczywiście o całej sytuacji powiadomiłem dyżurnego ruchu. Po usunięciu przeszkody kontynuowałem dalej jazdę. I teraz pytanie, z jaką prędkością? Czy już mogłem jechać z maksymalną? Nie, bo semafor poprzedni był z sygnałem S jeden stój, czyli na blokadzie samoczynnej muszę jechać z tą prędkością. Tak jak mówiłem, wtedy było do dwudziestu na godzinę, teraz jest do czterdziestu na godzinę. I jak długo? Tak długo, aż dojadę do następnego semafora. Jeżeli ten semafor pokazuje S dwa, czyli jazdę z największą dozwoloną, czyli kontynuuję jazdę już z prędkością rozkładową do danego pociągu. I tu, proszę Państwa, można było pomyśleć, no był cały czas w Wolny, wolna droga na semaforze i zgasło w ostatniej chwili przed lokomotywą, a zlekceważyłbym to i pojechał dalej. I co by się stało? Doszłoby do tragedii. Pociąg na tej grubej blasze by się na pewno wykoleił. Jest taka zasada, którą nam wpajali instruktorzy. Jeżeli jest jakaś nieprawidłowość na sieci, maszynista wybiera opcję bezpieczniejszą. Czy to będzie zatrzymanie, czy ograniczenie prędkości i musi się do tego przystosować, bo tu nie ma, proszę Państwa, żartów. Tu się przewozi bardzo dużo towarów i ludzi. A jeśli chodzi o zawód maszynisty, to po prostu on wymaga, podobnie jak u lekarzy, ciągłego szkolenia się. Są pouczenia okresowe, są egzaminy. Nie wystarczy tylko zdać na początku egzaminów, się ma spokój. Nie, proszę Państwa. Egzaminy będzie się powtarzało w pewnych cyklach aż do samej emerytury. No i oczywiście należy się też uczyć, zapoznawać z różnymi sytuacjami. Także lekarz spowoduje jakąś nieprawidłową operację, człowiek umiera, a tu może tysiące ludzi umrze. A ty jako maszynista ponosisz za to odpowiedzialność. Oby do takich sytuacji nie dochodziło, ten maszynista na pewno musi być dobrym fachowcem. Do nieba dostał się maszynista i proboszcz z miejscowej parafii. I święty Piotr mówi do proboszcza: ty pójdziesz do czyśćca, bo po prostu ludzie na twoich mszach spali, nie modlili się, a ty jak prowadziłeś pociąg, to wszyscy pasażerowie się modlili, a niektórzy nawet nawrócili. I tobie się należy niebo.